Jeżeli nie będziesz jej fantazją, to ona stanie się twoim koszmarem. Dlaczego w ogóle nagrywam ten film? No bo wrzuciłem taką rolkę i sobie pomyślałem, że warto ten temat uszczegółowić. Słuchaj. Niektórzy mówią na to Alpha Widow, że to sytuacja, w której kobieta ma w swojej historii jakiegoś takiego jednego wyjątkowego mężczyznę, który sprawił, że naprawdę jej serce zaczęło bić szybciej, jak i cały układ krwionośny. Jest to mężczyzna, przy którym ona mogła być naprawdę sobą, przy którym czuła się kochana, akceptowana lub czuła te wszystkie emocje, których tak bardzo pragnie. Czasy, w których ona będzie siedzieć na dupie, kobieta, bo ty masz pewną pracę, samochód i dom, niestety się skończyły. To już jest za mało. Bo jeżeli, jeżeli kapitan państwo zawsze pomoże kobiecie, jeżeli jest kobieta, żyje w takich czasach, mówię tutaj o Polsce czy współczesnej Europie Zachodniej, bo raczej domyślam się, że z tego co patrzę po statystykach YouTube'a, to w tych rejonach jestem oglądany nie tylko w Polsce, ale też za granicą. Pozdrawiam Polonię. To taka kobieta szybko sobie znajdzie rozwiązanie. Poza tym Instagram, aplikacje randkowe, frajerów nie brakuje, którzy za wizję dziurki przyjmą ją z całym dobrodziejstwem inwentarza i nawet jej, nawet jej pięcioma bąbelkami, każde z innym. To nie jest problem. Jeżeli ty naprawdę chcesz być facetem, o którym kobiety myślą podczas seksu, z tobą, żeby to było one, żeby one myślały o tobie, to musisz nauczyć się tworzyć wspaniałe, niezapomniane wspomnienia z kobietami. I to nie jest coś, co ty jesteś w stanie kupić. To jesteś w stanie tylko i wyłącznie wytworzyć. Jeżeli ty nie masz tego w sobie, to radzę się nauczyć to mieć. Bo jeżeli nie będziesz tego miał, to jest to bardzo kosztowna impreza. To są te momenty, kiedy ona pije kawę, spojrzy przez okno, zamyśli się i ona wcale nie myśli o tym, czy kupić karton mleka czy dwa. To są te momenty, kiedy ona robi ci loda, później wypluwa. To są te momenty, kiedy pieprzy się z tobą, ale gdzieś jest, ale jej nie ma. To są te momenty, gdy czasem ona ubiera się pięknie i właściwie nie wiesz dla kogo. A później wystarczy jeden telefon, nawet po latach, i ona zostawia przed włączonym telewizorem wasze dziecko, aby pieprzyć się w samochodzie pod twoim domem. Ja tutaj jej nie krytykuję. Celem tego filmu nie jest krytykowanie kobiet, bo to jest najprostsze rozwiązanie. Zwa- jak, jak ci goście z Red Pilla. Zwalmy wszystko na kobiety, na patriarchat, na matriarchat, hipergamię, kobiety są złe i niedobre. Jeżeli ja powiem ci, że masz wypić trzy litry wody i nie możesz zrobić siku przez najbliższe trzy dni, ja wezmę, ubiorę cię w elegancki garnitur, zabiorę na, na wystawne przyjęcie i ty na tym przyjęciu popuścisz w spodnie przy wszystkich yy, gościach, to ty jesteś chamem czy nie jesteś chamem? Na pewne rzeczy nie, nie, nie ma mocnych. Na pewne rzeczy nie ma mocnych. Słuchaj, kobiety teraz mogą mieć pieniądze, mogą mieć wszystko, ona sobie zrobi kurs na robienie paznokci, rzęs, yy, brwi. Ona ma w dupie to, że ty tam, nie wiem, rąbiesz w tej fabryce azbestu, czy, jeździ, czy jeździsz na tirach, czy siedzisz po, uwalony po szyję w gównie, podpinając jakiś rurociąg. Ona ma to w dupie. Nie mówię, że każda, ale ona naprawdę, to nie są te czasy, kiedy to zrobi na kimś wrażenie. I to nie jest tak, że ja krytykuję czyjąś pracę. Słuchaj, ja też w życiu robiłem różne rzeczy i te rączki znają dużo różnych rzeczy, nie tylko klawisze laptopa. Ja też wiem, jak to jest wracać wy, wyrąbany do domu po pracy jak koń po westernie i ledwo widzieć na oczy, albo być tak zmęczonym, że wydaje ci się, że ludzie na przystanku mówią do ciebie w obcym języku. Ja byłem tam. Byłem tam i wiem, co mówisz. Ale też dlatego daję ci tą wiedzę od siebie. Daję ci to w kursie Sexy Luz. Nazwa taka sobie może, ale walić to. Ponieważ chcę nauczyć cię być tak wyluzowanym, żebyś ty w każdym etapie interakcji z kobietą był w stanie stworzyć niezapomniane doświadczenie, które zbliży was do siebie, które da ci szansę na to, żebyś to ty był jej fantazją, żebyś to ty był tym mężczyzną, o którym nawet jeżeli się nie, już więcej nie spotkacie, żeby ona bardzo cię ciepło wspominała. Żebyś ty miał podstawę do tego, żeby budować fajny, solidny związek, jeżeli to jest twoją, jeżeli to jest twoją potrzebą. Bo ty możesz mieć te wszystkie rzeczy. Niestety, ja to widzę bardzo często, czasami jak mam okazję konsultować ludzi, którzy um, mają jakieś problemy małżeńskie, to w większości przypadków to jest jedno wielkie święte oburzenie. Jak to przecież ja dałem jej pieniądze, ja dałem jej dom, wybudowałem jej to, dałem jej tamto, wziąłem ją z dzieckiem.
Festiwal pretensji typu, że ja przecież to, to, to płaciłem, ja wymagam, kurwa. No niestety z kobietami to tak nie działa. Z kobietami to tak nie działa. Kobiety żyją dla seksu. Kobiety się rodzą dla seksu. Celem kobiety jest znaleźć pięknego, wspaniałego samca i mu urodzić wspaniałe dzieci. Wszystkie o tym marzą. Książę, o mężczyźnie z krwi i kości, który, który, który będzie w stanie cały ten świat zbudować. Oczywiście ja nie mówię, że mam być idealny. I możemy narzekać, że kobiety mają za wysokie wymagania. Że kobietom odbiło i tak dalej, i tak dalej. Że kobiety chcą tego, śmego, a faceci nie nadążają, bo... Słuchaj, po pierwsze, nie wszystkie kobiety tego chcą, tylko przeważnie są te super dupcie z Instagrama, które się tam też naoglądałeś. No, pomyśl sobie, no pomyśl sobie, odwróćmy sytuację, tak? Wyobraź sobie, że masz dwadzieścia dwa lata, yy, mieszkasz w jakiejś wsi, gdzie psy siurkami wodę piją, zakładasz na konto na Instagramie, okazuje się, że super, ekstra, hiper goście z całego świata mówią ci Milano? No problem, kurwa. No problem. London? No problem. New York? Of course. I nie ma problemu. Nie, będziesz honorowo siedzieć i, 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 i wyrywać sobie zęby, yy, z, włosy z między zębów yy, kurwa, swojego chłopaka, który gdzieś tam r- rąbie w sortowni, kurwa, ogórków, no. Choć w sumie tyle rolnictwo teraz to też nie jest taki zły biznes, to, to wiesz, ale wiesz, ja tylko tak jadę po stereotypach, tak jak ja szanuję ludzi pracy i wiesz, sam w swoim życiu robiłem różne rzeczy, tak. I co, nie skorzystałbyś? Nie skorzystałbyś? No. Tutaj przypomniał mi się dowcip. Chłopaki, ja słyszałem, że w Szwecji to jest tak. Jedzenie jak chcesz, jakie chcesz. Alkohol jaki chcesz, kiedy chcesz, jak chcesz. I dupczenie do, od rana do nocy. A kto ci to powiedział? No, moja siostra. I trzeba to, trzeba to zrozumieć. I nie jesteś w stanie tego kupić na zasadzie takiej, że ty sobie kupisz pożądanie u kobiety. Nie kupisz tego. Ja ci powiem, że, wie, że ty tego nie kupisz. Nie kupisz tego. Jeżeli nie nauczysz się być tym mężczyzną, To biada ci. To jest, pamiętaj o tym, że my na końcu tego wszystkiego dalej jesteśmy istotami ludzkimi. Dalej jesteśmy kobietą i mężczyzną. I prawdziwe, autentyczne pożądanie seksualne to, to rozwala wszystkie logiczne, racjonalne yy, rozwala wszystkie logiczne, racjonalne argumenty. Argumenty. Titanic. Zarobiony gość kupił jej bilet na najdroższy statek świata. Co ona poszła chlać pod pokład z jakimś irlandzkim żulem. I nie tylko chlać, też mieli konkursy w klaskaniu w kajucie. No. On ją tam rysował na golasa, tak? Bo kobiety się rozbierają, żeby je potem ubierać. Mhm. Jaha, no. No i sześćdziesiąt lat później trzymała kamień. Kamień trzymała, myśląc o nim. sześćdziesiąt lat później! Już dzieci innemu typowi zdążyła urodzić. sześćdziesiąt lat później. I tutaj zasady działają tak samo. Kiedyś może było inaczej. Bo nasze babcie to były inne, nasi dziadkowie to byli inni. Słuchaj, gdybyś ty miał do wyboru jedną dziurę z pięciu i, i, i yy, musiał się ożenić, bo twoi yy, rodzice chcieliby połączyć pola z sąsiadem, to wierz mi, że też byś inaczej śpiewał. Wtedy były inne realia. Teraz jest teraz. Teraz oczywiście poza aspektem materialnym to jest jedno, bo teraz aspekt materialny sobie kobieta może sama zapewnić. Nawet jak jest młoda. Nawet jak jest młoda. I zobacz, jeżeli kobieta, załóżmy, jest w stanie sobie zapewnić ten aspekt materialny. Zapewnić sobie przetrwać. Ona nie, nie potrzebuje tego, żeby przetrwać. Bo ona sobie zrobi nawet taki kurs tej stylistki rzęs i ma kasy, kasy potąd. Jak na młodą kobietę, potąd. Potąd. Taka kasa tam leci. W ogóle rozmawiałem o tym tam z moim mentorem, z tym tysiąc kobiet system. Zresztą link do tego jest w opisie, tam co miał ponad tysiąc kobiet, tak właśnie podzieliłem się z nim takim wnioskiem, że właśnie, że mężczyźni często ze sobą konkur- konkurują, a wiesz, a kobiety są w stanie, były w stanie stworzyć cały taki fantastyczny, samonapędzający się ekosystem, który zwiększa ich szanse u e, samców. Czyli wszystkie, powiedzmy, finansują swoją wzajemną konkurencję na rynku matrymonialnym o mężczyzn na poziomie. Jednocześnie dbają o swoją niezależność. No bo zobacz, dziewczyna, która załóżmy robi rzęsy, pójdzie do tej dziewczyny, która robi paznokcie. Dziewczyna, która robi paznokcie, pójdzie do tej dziewczyny, która robi włosy, czy tam doczepy. Ta, która robi doczepy, pójdzie do tej, która robi rzęsy. Cały rynek beauty, cały rynek beauty, rozwój w ogóle rynku beauty i Tak jak na przykład zobaczysz, że jest popularyzacja tych różnych e, tipsów, rzęs, paznokci, e, metod upiększania się, tatuaży, tatuaż permanentny. Cały rozwój rynku beauty, taki off-topic, ale do przemyślenia. Daj mi znać, co o tym myślisz w komentarzu, czy w ogóle o tym filmie w komentarzu. Cały rynek, rynek beauty jest samonapędzającym się organizmem, który daje ogromną niezależność kobiecie. Ogromną niezależność kobiecie. Naprawdę, dziewczyna może na takim swoim indywidualnym stanowisku sobie dorobić i bez problemu żyć. Zwłaszcza na przykład teraz, jak masz w Polsce tam około trzech tysięcy kwotę wolną od podatku bez zakładania działalności, to już jest w ogóle dla młodej dziewczyny Coco Jumbo, a teraz sobie zobacz to. Na przykład, co my mamy w Polsce? W Polsce, tak, że do dwudziestego szóstego roku życia podatek. Tak, jeśli skończyłeś to, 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 to. Czyli masz, jeżeli miałeś przychody w, do wysokości tam osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięćset dwudziestu ośmiu, pięćset dwudziestu ośmiu złotych i masz mniej niż dwadzieścia sześć lat, to nie płacisz P I T u. No to stary, no taka młoda dziewczyna, to jak ona ma jeszcze swoje pieniądze do tego, to po co ty jesteś potrzebny? No jak to po co? No po to, żebyś ją dobrze zaspokoił. I żebyś dał jej dobre, fajne doświadczenie. Oczywiście wiadomo, że kobiety chcą też, chcą też lepiej mieć dla siebie i szukają też facetów, którzy coś tam ogarniają. Wiadomo, kultura, konsumpcjonizm, można by o tym dywagować, dlaczego tak się dzieje. Ale dalej, to już są, to już nie są te czasy, że super ekstra laska na poziomie będzie siedzieć z gościem, który ją słabo tłucze. W sensie zaspokaja. Z którym nie ma atmosfery iskry, nie ma atmosfery romansu. Takie wiesz, gadki w stylu ja mam dom, ja mam pracę, zarabiam tyle i tyle, weźmiemy razem kredyt. To jest dobre, wiesz, na, dla ludzi, którzy no, nie widzą za bardzo swoich szans specjalnie jakoś tam na rynku matrymonialnym, albo dla starszych ludzi, czy ludzi po przejściach. A jeżeli ty chcesz naprawdę, naprawdę się jakoś wyróżnić na tym rynku matrymonialnym i móc przy sobie zatrzymać, oczywiście zatrzymać mówię tak w cudzysłowiu, bo tu nie chodzi o to, żeby kogoś zatrzymywać na siłę, ale jeżeli ty chcesz mieć jakiekolwiek szanse, to musisz nauczyć się wytwarzać taką atmosferę. Atmosferę romantyczną, atmosferę seksualną, niezapomnianą, niezapomniane, e, niezapomniane wspomnienie. I co jest najlepsze, to wszystko zaczyna się od siebie, od ciebie. Jak to zrobić? Ja to tłumaczę właśnie w kursie Sexy Luz. Jak być takim mężczyzną, przy którym kobieta może być w końcu sobą, z którym kobieta może spełnić swoje fantazje, którego kobieta zawsze będzie miała w swojej pamięci i przy którym kobieta będzie chciała naprawdę być tym wszystkim, o czym marzysz, myśląc o kobiecie.
Zapraszam, link masz tutaj wsadzony w wideo lub w opisie tego filmu. Jeżeli nie ma go w opisie, no bo ten film też trafi na rolki, shortsy i te wszystkie inne, to masz tutaj wklejony link. Zapraszam, bo to jest naprawdę klucz. To jest naprawdę klucz. I jeżeli no, ty tego nie będziesz miał, to ty potem koszty tego są bardzo drogie. Koszty tego są niezwykle wysokie, jeżeli ty y, zaniedbasz ten temat. Jeżeli ty zaniedbasz ten temat i nie zadbasz o to, żeby poza jakąś tam kwestią materialną próbować coś tam ulepić tej strony, jeżeli ty nie zadbasz o to, żeby być naprawdę kimś, o którym ona będzie myśleć, zwłaszcza w tych chwilach, kiedy będzie sama i rączki jej polecą pod spódniczkę, no to wiesz, to może być ci ciężko cokolwiek zbudować. To może być ci ciężko cokolwiek zbudować. To już nie te czasy, stare, to już się czasy zmieniły. To, to ty nie licz na to, że szukanie kobiety, która jest czysta, yy, nieskalana, że to sprawi, że ona będzie dla ciebie bardziej wyrozumiała. Albo że ona będzie miała zasady i wartości. Stary, zasady, za, zasady zasadami, ale tak jak do przykładu z butelką. Jeżeli jakieś potrzeby, zwłaszcza te płciowe nie ben-, i emocjonalne, nie będą spełnione, to albo spełni je ktoś inny, albo ty poniesiesz jego koszt, koszty tego, koszty tego, tej frustracji. I przed tym też chcę cię uchronić. Jednocześnie zadbać o to, żeby też twoja kobieta miała fajnego faceta. Doceń to, bo to, ile kosztuje ten kurs, to jest nic w porównaniu z kosztami, jak cię spotkają, jeżeli nie nauczysz się być takim mężczyzną. Chyba nikt w Polsce o tym nie uczy. To, co jest w tym kursie. Pozdrawiam, cześć.